W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Drodzy bracia i siostry, Bóg Ojciec Miłosierdzia przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna pojednał świat ze sobą i napełnił nas radością. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Jezu, Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas i dla naszego zbawienia, abyśmy żyli Bożym życiem i uczestniczyli w wielkiej radości. Wyrazem tej radości będzie nasze spotkanie ze zmartwychwstałym Panem paschalnej ofierze mszy świętej w łamaniu chleba eucharystycznego, którym będziemy spożywać dzisiejszej nocy i w jutrzejszą uroczystość. W dniu zmartwychwstania Chrystusa mamy się również radować podczas wspólnego świątecznego posiłku w naszych domach rodzinnych. Dlatego przynosimy dzisiaj do pobłogosławienia niektóre pokarmy, jakie spożywać będziemy w rodzinnym gronie. Prosimy, aby Chrystus obdarzył nasze serca radością i wzajemną życzliwością oraz wynagrodził trudy naszych rodziców i bliskich, którzy te pokarmy przygotowali. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią poleciłeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dniu zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów z Emaus i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby wraz z nimi spożyć posiłek. Prosimy Cię, pozwól nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas wielkanocnego posiłku, abyśmy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dzisiaj dajesz światu życie, życie. Pobłogosław te chleby i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nam nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i który wziąłeś w swoje ręce, w swoje czcigodne, święte ręce, aby go przemienić w swoje ciało. <clears throat> Baranku Boży, który pokonałeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław te pokarmy mięsne i wszelkie inne pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, jakie Ty spożyłeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. <clears throat> Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej <clears throat> wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków. After the forty days of the prayers and penance, we are ready to rejoice with the entire church in the resurrection of Jesus Christ our Lord. Let us bow our, bow our heads in prayer and ask our Heavenly Father to bless us.
Którzy przychodzą raz do roku, chciałbym przypomnieć, że święta zaczynają się dopiero wieczorną mszą świętą. Dzisiaj jest dzień spoczynku, kiedy czcimy Chrystusa w adoracji. Właśnie Chrystus przebywa w grobie, wszedł do świata umarłych, aby ich stamtąd wybawić. To jest właśnie dzień spoczynku Chrystusa. I msze święte wielkanocne są dzisiaj o godzinie ósmej, najbardziej uroczysta msza święta, Wigilia Paschalna. I jutro msza święta pierwsza, rezurekcyjna o siódmej rano, później o jedenastej i o godzinie pierwszej. Nie będzie mszy świętej o godzinie siódmej w niedzielę i tak samo dzisiaj nie będzie o czwartej polskiej i piątej trzydzieści. I like to express my best wishes on this coming Easter celebration, but Easter will come, start we celebrate in the evening, not today. Today is in a resting place for the Jesus Christ. And uh, this Easter we have a celebration tonight at eight P M Easter Vigil Mass at eight P M On Sunday we have at uh, seven P M, eleven and one P M I wish you happy Easter. Happy Easter, yes.
Idą dzieci ze święconym tra la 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 la, pięknie w koszu ułożonym tra la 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 la. Pod serwetką są pisanki tra la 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 la, z cukru zając i baranki tra la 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 la. Będzie wesoła zabawa tra la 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 la, przybędzie gości gromada tra la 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 la. Pachnie pięknie, słodko, świeżo, tra la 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 la. Obok baby smaczne leżą, tra la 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 la. Wszyscy do stołu zasiądą, tra la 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 la. Jeść mazurki babki będą, tra la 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 la. I jajeczkiem się podzielą, tra la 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 la. Wielkanocną tą niedzielę, tra la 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 la. Będą wodą lać dziewczęta, tra la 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 la. Chłopaków te mokre święta, tra la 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 la. Nie gniewajcie się zmoknięci, tra la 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 la. Bądźcie zawsze uśmiechnięci, tra la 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 la. Czysta woda nie zaszkodzi, tra la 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 la. Zdrowie doda i ochłodzi, tra la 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 la. Zając w gaiku wyskoczy, tra la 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 la. Przyniesie o Wielkiej Nocy, tra la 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 la. Przyniesie w koszu słodycze, tra la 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 la. I wielkanocnych modrzycze, tra la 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 la. Aby były niespodzianki, tra la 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 la. Dyngus, bazie i pisanki, tra la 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 la. Sympatyczne te zwyczaje, tra la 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 la. Święto wielkanocne daje, tra la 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 la. Idą dzieci ze święconym, tra la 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 la. Pięknie w koszu ułożonym, tra la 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 la. Pod serwetką są pisanki, tra la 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 la. Z cukru zając i baranki, tra la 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 la. Będzie wesoła zabawa, tra la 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 la. Przybędzie gości gromada, tra la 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 la. Pachnie pięknie, słodko, świeżo, tra la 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 la. Obok baby smaczne leżą, tra la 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 la. Wszyscy do stołu zasiądą, tra la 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 la. Jeść mazurki babki będą, tra la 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 la. I jajeczkiem się podzielą, tra la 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 la. Wielkanocną tą niedzielę, tra la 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 la. Będą wodą lać dziewczęta, tra la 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 la. Chłopaków te mokre święta, tra la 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 la. Nie gniewajcie się zmoknięci, tra la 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 la. Bądźcie zawsze uśmiechnięci, tra la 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 la.